Witajcie w nowej Ale Degustacji, tym razem belgijskie piwo Piraat. Tada, w małym bączku. No i dobrze, bo jest dosyć mocne. 10,5% alkoholu. Pirata może powalić, w dużej ilości oczywiście. Fajny kapsel z pięknym żaglowcem, takim samym jak i na etykiecie. I co oni tu piszą? Może zacznę od składników, jakie znajdę. Woda, słód jęczmienny, cukier, ryż, chmiele i drożdże. Ryż, no proszę. No jest po prostu piwo mocne, belgijskie, refermentowane w butelce. No to dużo nie widzę, żeby to było jakiegoś osadu na dnie, no ale może się okazać. Dobrze, <clears throat> otwórzmy i zobaczmy, co tam w środku siedzi. Okej. A, bardzo przyjemnie. <clears throat> Bardzo przyjemnie. Bardzo fajnie. Nasączone dwutlenkiem węgla. No zresztą, jak jest refermentacja, to cały czas się on produkuje. Taki złoty kolor. Troszkę jakichś tutaj mętów jednak pływa. Niedużo. Piana duża, ale dosyć szybko tworzą się średnie i duże pęcherze i podejrzewam, że to zaraz upadnie, ale jak na razie jest duża i kremowa i w miarę gęsta. Bardzo przyprawowy aromat. Sporo gumy balonowej, gałki muszkatołowej, troszkę goździków. Dużo tego jest. Kolendra, lekki banan. O, jest przyjemnie. Lekko słodkawo od tego banana <laughs> też. Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. Tak przyprawowo, gęsto, ale zarazem jest owocowo, słodko. No i mamy gumę balonową, ale jest super. Dobra, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie.
Wysokie nasycenie, ale wiecie co? Zaskakująco przyjemne, łatwo pijalne. I nie jest ciężkie. Nie jest ciężkie, ono jest takie wysmuklone, może przez dodatek tego cukru. Lekko słodowy smak. Jest lekka słodycz tutaj. Owocowość. Takie swojskie, <clears throat> domowe polskie owoce. Troszkę gruszki, troszkę jabłka. Jest też guma balonowa. No już dużo mniej banana jest tutaj. Są przyprawowe nuty, troszkę kolendry. Jest też ziołowa goryczka. Bardzo przyjemnie się to pije. Widzicie, zmienia mi się głos, ponieważ momentalnie tworzy się piana w ustach. I zanim jeszcze zdążę wszystko przełknąć, to ciągle narasta i narasta. Bardzo przyjemne w odbiorze piwo, łatwo pijalne, oczywiście niebezpieczne niesamowicie, ponieważ nie wiecie, że pijecie 10,5%. Alkohol jest ładnie ukryty, może leciutkie rozgrzewanie w przełyku. Nic więcej. Że pijecie powiedzmy jak stronga, ale ciało jest lżejsze w odbiorze. Smukłe. Bardzo takie łatwo pijalne. Bardzo owocowe, przyjemne, lekko kwaskowe, ale kwaskowo-owocowością. Może troszkę suszonych owoców, ale takich, wiecie, suszonych na dachu, słońcem, a nie w piekarniku, ani podwędzanych, ani nic takiego. Nie, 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 nie. Normalne, suszone, białe owoce, no, jabłka czy gruszki z nutą cytrynki. Super. Ale cały czas macie to odczucie słodkości i troszkę gumy balonowej. Jest ok. W aromacie jest więcej banana, a w smaku jest go dużo, dużo mniej, ale coś tam jeszcze przebłyskuje. Ogólnie bardzo dobre piwo, na pewno warte spróbowania.
No i zapowiadam już, jest też wersja z trzema chmielami, która na pewno znajdzie się na kanale, także możemy sobie porównać wrażenia. Mam nadzieję, że ta <clears throat> recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No oczywiście pamiętajcie o przesłaniu linku do tego wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half.